Siema widzowie, ogólnie nagrywam to już chyba trzeci raz. I przypadkowo z dwa razy wyłączyłem nagrywanie F dwa. Dwa razy. Ym, niestety, ale... Niestety, ale... Yy, nie odblokowałem Angeline, ponieważ odblokowałem ją przypadkowo. I teraz chcę wam pokazać, jak ją się odblokowywuje. Yy, normalnie, w sensie jak się ją odblokowywuje. Yy, z tych łańcuchów i tak dalej. Ja wam to oczywiście pokażę. A w następnym odcinku przejdziemy Granny pięć Time to Wake Up na normalu. Yy, ponieważ... Ponieważ yy, po prostu chcę to tylko tak na szybko pokazać, jak to wygląda i będziemy kończyć ten odcinek. Bo w następnym odcinku, czyli myślę jutro dopiero lub w piątek przejdziemy to, bo to nie ma sensu znowu godzinnie, godzina, dwie lub trzy, jak to nazwać, nie wiem. Strzelamy po prostu w te łańcuchy, tutaj shotgunem, boom. I jak sami widzicie, ona się tutaj już odblokowała, ale jest wyłączona, czyli nie ma tej Slendriny Mom. W sensie jej po prostu nie ma tak. Ona jest wyłączona, czyli jej w grze po prostu nie ma. A pokażę wam, jak ona jest tutaj w grze. Yy, play, tu będziecie mieli tylko ikonkę. Yy, practice yy, Slendrina's Mom. I to jest włączone. I klikamy continue, continue. I to był spawn yy, chyba ostatni. I teraz będzie, i teraz będzie ten pierwszy chyba. Z tego, co mi się wydaje, bo Mateusz mi przyszło, przysłał screeny, dziękuję ci, Mati. Jak nie wiem co, yy, dobra, szybko tutaj otwieramy to. Yy, to dropimy. I idziemy po shotguna, żebym wam tutaj to pokazał wszystko. A jednak nie. A szkoda, myślałem, że będzie. Gdzie mógłby być on, ten weapon key? Hmm. Kurczę. Tu nie. Czekajcie, ja sobie chyba zaraz zerknę do presetów, które mi Mati podesłał. Yy, kabelek. Yy. Dobra. Nie, wiecie co, chyba, będę, chyba będzie u góry jak ostatnio. Chyba będzie u góry jak ostatnio.
Aha, to jest zamknięte. Śrubokręt to nie. Tu nie. O, mamy. Yy, dobra. Mniej więcej z weapon keyem się chyba będę kojarzył, jak się mniej więcej nauczę tych spawnów. Dobra. Shotgun. Ja zawsze jedna strzała musi wystrzelić. W sensie ja ją wystrzeliłem specjalnie, tak po prostu. Żeby w razie czego jedna była na Angeline, a w sensie jedna była na odwieszenie jej haków. Ej, jej tu nie ma. Jej tu widzowie nie ma. Na wszelki wypadek będę miał tutaj jednak. Będę tutaj shotguna miał, bo jakby była, to ja się nie chcę tutaj z nią spotykać, że tak powiem. Dobra. Winda chyba się zacięła. Dobra, i pojedziemy na pierwsze piętro. Chciałem jechać, ale dobra. Yy, pierwsze, dobra. I o ile się tutaj ta winda... W sensie Angeline tutaj będzie, już tutaj mam wszystko przygo- przygotowane. Ale ja nie wiem, gdzie ona może być. Aha, straciłem broń, super. Yy, dostaniecie od niej jumpscare'a, dobra? Bo ja nie wiem naprawdę, gdzie może być. Ona gdzieś tu chodzi, ale gdzie? Ja nie wiem gdzie. Gdzie chodzi, gdzie ona jest w ogóle? Dobra, sprawdzimy na drugim piętrze może. Ej. To ona to otworzyła? Czy ja? Czy co? Naprawdę nie wiem, gdzie ona jest i nie chce mi się jej szukać. Eee. Czy ona coś słyszy? Raczej średnio bym powiedział. Dobra, po prostu tyle, jak ją odblokować. Papa. Pa.